Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiaj w naszym studiu gości pan Andrzej Melak, Stowarzyszenie Katyń 2010, skupiające rodziny ofiar katastrofy smoleńskiej. Szczęść Boże, witam.
Szczęść Boże, panie redaktorze, szczęść Boże, telewidzowie.
Wczoraj odbyła się 19. pielgrzymka rodziny Radia Maryja na Jasną Górę. Był pan jednym z pątników. Proszę pana, co pana poruszyło podczas tego wczorajszego wielkiego spotkania na Jasnej Górze?
Postawa pielgrzymów, którzy nie zważając na upalne słońca wcześniej, na wielką burzę, która w okolicach godziny 6, 7 rano przetoczyła się nad klasztorem, wytrzymali wszystkie przeciwności, byli pełni pogody, radości, wiary i miłości wzajemnej, można powiedzieć. To jest niespotykane i tylko tam właśnie w miejscu Narodowego Sanktuarium taką atmosferę można było wyczuć. Poza tym spotykali się Polacy nie tylko z całego świata. Spotkałem Polaków z Australii, Stanów Zjednoczonych i z wielu, wielu innych miast, a także, no właśnie.
Z Argentyny też byli goście, pielgrzymi. Panie Andrzeju, a dla was, dla rodzin ofiar katastrofy smoleńskiej, którzy jak zawsze po śmierci kogoś bliskiego człowiek przeżywa ból, dramat czasami, ale jakby ta śmierć, ona jest jakby specyficzna, ta tragedia jest specyficzna, bo ona jakby co chwila jest jakby, co chwila jest, o niej słyszycie, przeżywacie na nowo, ale jest niewyjaśniona ta śmierć, nie wiemy, co się stało. I dla was takie spotkanie, dla rodzin ofiar katastrofy smoleńskiej, jakie ono miało znaczenie?
Więc wspólnie mieliśmy spotkanie, zamknięte spotkanie, na którym żeśmy rozważali swoje spostrzeżenia dotyczące tego, co dzieje się na przestrzeni tych 15 miesięcy od katastrofy. I doszliśmy do wniosku, że straszliwa manipulacja polskiej prokuratury, śledczych rosyjskich, a także rządu polskiego trwa nadal. Czujemy się wykluczonymi i dręczonymi przez tych, którzy powinni nas w imię sprawiedliwości i porządku wspierać, podtrzymywać. Niestety jesteśmy torturowani. Tak jak z tym raportem komisji pana Millera.
No ale powinniśmy poczekać na ten raport, bo tak nas zapewniają, począwszy od pana premiera, poprzez ministra Millera i wielu polityków Platformy Obywatelskiej. No poczekajcie, raport będzie gotowy, zapoznamy się i wtedy będziemy mogli oceniać i wyciągać wnioski.
Panie redaktorze, raport kilkanaście dni jest już na biurku premiera Rzeczypospolitej. My nie wymagamy tłumaczenia, doskonale znamy język polski, jesteśmy Polakami i powinniśmy w imię ludzkich takich odruchów zapoznać się pierwsi z wnioskami wyciągniętymi przez tak zwaną Komisję Millera.
A staraliście się o to w kancelarii premiera?
Tak, wystąpiliśmy z pismem w końcu czerwca. Wystosowaliśmy pismo podpisane przez kilkadziesiąt osób. Niestety do tej pory żadnego odzewu nie ma. Wystąpił o to także mój pełnomocnik i rodziny pani Anny Walentynowicz, mecenas Stefan Hambura. Wystąpił także z takim ponagleniem do premierze pana Arłukowicza, ministra do spraw wykluczonych, bo my czujemy się po prostu wykluczeni ludźmi drugiej kategorii, których się specjalnie, za przeproszeniem, dręczy, aby on jako lekarz, minister do tychże spraw zwrócił się o rozmowę do premiera z prośbą o potraktowanie nas szczególnie wnikliwie i aby nas przestano dręczyć, bo oczekiwanie na ten raport, na jego wnioski tam zawarte, to jest następna tortura, którą zadano rodzinie. I pytamy się premiera, panie premierze, czy pan ma ten raport? Czy to jest następna pana blef i wprowadzenie opinii publicznej w błąd?
Ale czy państwo chcielibyście ten raport otrzymać przed...
Przed ogłoszeniem.
Ale dlaczego właściwie? To jest tak ważne dla was, żeby przed ogłoszeniem zapoznać się?
Jak do tej pory wszystkie najważniejsze rzeczy, jakie się działy w sprawie nieszczęścia smoleńskiego, dowiadywaliśmy się o nich ze środków masowego przekazu. Byliśmy traktowani jak zwykli obywatele, którzy nie mają żadnych praw. Prosiliśmy o różne rzeczy.
Niestety rząd, prokuratura są jak skała, a wątpliwości jest, panie redaktorze, coraz więcej i coraz więcej osób je odczuwa. Teraz rodziny składają zeznania w sprawie identyfikacji swych bliskich. Są przesłuchiwani na temat stanu zdrowia, cech charakterystycznych naszych bliskich, dokumentacji lekarskiej i innych takich szczegółów, które mogłyby pomóc w identyfikacji czy w sprawdzeniu i skonfrontowaniu tego, co przedstawili Rosjanie w sfałszowanych protokołach sekcyjnych z rzeczywistością.
A jakiego rodzaju są to wątpliwości? Bo my już słyszeliśmy w przypadku rodziny pana Zbigniewa Wassermana, że opis sekcyjny, oględzin zwłok i opis sekcyjny no, nie odzwierciedlał rzeczywistości. Podobnie było w przypadku pana Przemysława Gosiewskiego.
W przypadku mego brata podano jego wzrost jako osobę o wzroście 195 cm.
No tak.
On miał wzrost 173.
Każdy, kto znał, tak.
Jako osobę z lekką otyłością był Stefan, ważył ponad 100 kg, może nie dużo, ale przy tym wzroście był osobą raczej otyłą. Podano, że był ubrany w niebieską koszulę, a ja go widziałem na zdjęciu, które pokazano mi po katastrofie. Był w koszuli białej, był kompletnie ubrany, tak jakby spał. Ubranie nie było zniszczone. Wielu bliskich twierdzi wręcz o tym, że Rosjanie fałszowali dokumenty sekcyjne. Pani Kurtyka, będąca tam z synem, z bratem męża, a także z polskim śledczym, oglądając zwłoki, jako lekarz stwierdziła autorytatywnie, że nie nosiły śladów sekcji. A w Polsce otrzymała protokół sekcyjny męża. I ona była, jak mówiła, przy zamknięciu także trumny.
Ale też są wątpliwości co do identyfikacji. No, w przypadku państwa Kurtyków, pani Kurtykowej, no, jest duże prawdopodobieństwo, że jest to właściwe ciało. Natomiast w przypadku wielu innych rodzin no, tej wątpliwości nie ma. Rodzina Przemysława Gosiewskiego złożyła do prokuratury wniosek o ekshumację zwłok, ale te wątpliwości pojawiają się kolejne też w przypadku pani Mertowej są te wątpliwości, która zgłasza tak.
Tak. Pani Merta, pan Fedorowicz, czytając, jest lekarzem.
Czytając protokół sekcyjny, oglądając zdjęcia, też ma bardzo dużo wątpliwości. Rodzina pani Bąkowskiej i wiele innych osób, które wnioskowały o ekshumację, jest więcej. Nie tylko pani Wasserman i nie tylko pani Gosiewska. Ja także napisałem o ekshumację, już trwa to już ładnych kilka miesięcy i z niewiadomych przyczyn dziwimy się, na co czeka prokuratura. Na co czeka? Na kolejne fałszerstwa Rosjan?
A jak pana zdaniem na przebieg śledztwa wpłynie odwołanie prokuratora Pasionka, który nadzorował to śledztwo? Był przedstawicielem prokuratury cywilnej w prokuraturze wojskowej, która to prowadzi śledztwo.
Panie redaktorze, wydaje się, że prokurator Pasionek, znany z doskonałej pracy na niwie prokuratury, z wyników zdemaskowania wielu przestępców i grup przestępczych, pracujący metodycznie, dobrze, uważamy, stał się groźny. Gdyż twierdzimy, że to śledztwo nie ma prowadzić do wyjaśnienia przyczyn, tylko ma te przyczyny zagmatwać wprost, podać kłamliwą wersję, która obowiązuje od już w godzinę po katastrofie. Winna załoga, rosyjski samolot był całkowicie sprawny, nie było ingerencji osób trzecich, wieża podawała prawdziwe komunikaty. Jednym słowem, sami jesteśmy sobie winni.
A jak
Załoga.
pan ocenia taką oto sytuację, że raport w tej chwili jest tłumaczony na dwa języki, na język rosyjski i angielski, no, po to, aby opinia międzynarodowa poznała polskie ustalenia co do katastrofy. Pana zdaniem jakby zminimalizuje to albo w jakiś sposób zrównoważy to, co było napisane w raporcie MAK-u?
Nie, panie redaktorze, absolutnie nie. Przecież po ogłoszeniu komunikatu raportu MAK polskie uwagi skierowane przed opublikowaniem raportu MAK do Rosjan liczyły ponad chyba 200 stron. Ja je przeglądałem, czytałem. Tam jest bardzo dobry materiał wskazujący bezwzględnie na winę w wielu elementach strony rosyjskiej. I dziwię się, dlaczego po tylu miesiącach strona nie opublikowała tego raportu w języku angielskim.
Tych uwag.
Tych uwag, tak, panie redaktorze, zrobiono to z pieniążków fundacji.
Mhm.
Zrobiły to osoby prywatne, zaprzyjaźnione ze Stowarzyszeniem Rodzin Katyń 2010. I my rozesłaliśmy to do ambasad, do NATO, do wszystkich instytucji, które mają związek z katastrofami lotniczymi. My staramy się o to, aby polskie uwagi, tak celne i tak trafne, dotarły, chociaż z opóźnieniem, do świadomości zagranicy, bo tam obowiązuje tylko jedyna jedna wersja kłamstwa zawarte w raporcie komisji MAK-u pod dowództwem generał Anodiny.
A tutaj główną rolę odgrywają media, które nagłośniły stanowisko strony rosyjskiej, raport MAK-u. I czy teraz te media światowe będą zainteresowane też nagłośnieniem i podejmą w ogóle taki wysiłek nagłośnieniem stanowiska polskiego, bo przypomnijmy, że komisja MAK zatrudnił do prezentacji tego raportu specjalną firmę PR-owską.
Myślę, że to są spóźnione działania, panie redaktorze, a poza tym, jak powszechnie wiadomo, Polacy zwrócili się do Amerykanów z prośbą o dokumentację odnośnie lotniska Siewierny w Smoleńsku. I proszę prześledzić tą korespondencję, co się dzieje, co się działo z tymi dokumentami, które prawdopodobnie dotyczyły zdjęć satelitarnych z okresu katastrofy, przed katastrofą, po katastrofie. We wszelkich notatkach, jakie i pismach, które prowadzi prokuratura, nie ma nic powiedziane, kiedy zostały przekazane z poszczególnych służb do prokuratury. Tak jakby daty przekazania nie były ważne. A ukazało się to dopiero wtedy, kiedy Rzeczypospolita napisała, że Amerykanie to potwierdzili, odesłali Polakom wszystkie dokumenty, o które się zwracali. I te dokumenty Polacy mieli już kilka miesięcy po katastrofie.
Pana zdaniem raport będzie opublikowany przed wyborami?
Mam coraz więcej wątpliwości, panie redaktorze, gdyż wszystko się robi, odnajduje się nowe kruczki, aby ten raport nie ujrzał światła dziennego przed wyborami. Po to się wydzieliło wątek śledztwa dotyczący organizatorów wizyty delegacji narodowej na czele z prezydentem. Proszę sobie wyobrazić, że rodziny nie są w tym śledztwie uważane za osoby pokrzywdzone.
Jak to jest możliwe? To przecież nasi bliscy zginęli, nikt inny. Po co to zrobiono? Po to, żeby rozmydlić absolutnie odpowiedzialność, przenieść ją i skierować wszystko się robi na tych, którzy już bronić się niestety nie mogą.
No, ale w raporcie prawdopodobnie będą wskazane, przynajmniej powinny być wskazane nazwiska osób, które ponoszą odpowiedzialność. Czy to minister Klich, szef MON-u, czy szef BOR-u, pana awansowany, więc
Awansowany, panie redaktorze, na wyższy stopień generalski. Taka to jest kara za dobrze wypełnione działanie przy zabezpieczaniu wizyty prezydenta. Zwróćmy na jedną uwagę. Nigdzie nie ma ani słowa o tym, że na prezydenta i delegację polską na lotnisku w Siewiernym oczekiwały środki transportu do przewiezienia polskiej delegacji do miejsca uroczystości w Katyniu. Nikt się nie spodziewał ich w tym miejscu. A poza tym, tak jak już w Białej Księdze umieścił to zespół do spraw wykrycia przyczyn prawdziwej katastrofy. Amerykanie w całej rozciągłości potwierdzili, że komputer pokładowy samolotu Tu-154 przestał działać na wysokości kilkunastu nad poziomem lotniska.
15. Mhm.
I całe nieszczęście stało się nie na ziemi, ale w powietrzu. I dużo innych czynników.
No, raport, ale to na to wskazuje raport MAK-u też. Natomiast polscy politycy, wielu polityków z Platformy Obywatelskiej i tak zwanych ekspertów, no, odsądza od czci i wiary Antoniego Macierewicza za umieszczenie tej informacji, mimo że ona jest w raporcie MAK-u.
A rodziny zrzeszone w Stowarzyszeniu Rodzin Katyń 2010 są mu wdzięczne, bo to jest jedyna instytucja, która zajęła się tym na poważnie i dzięki nim wiemy bardzo dużo. Oczywiście nie wyłączając z tego telewizji Trwam, naszego dziennika i Radia Maryja, dzięki którym całkowicie zostali zaskoczeni władze rządowe. Uważali, że po takiej praniu mózgów, jaką przeprowadzono przed wizytą i po wizycie, po katastrofie, szybko zostanie wszystko zapomniane. Niestety dla nas stety oczywiście i bardzo dobrze, determinacja tych wymienionych zwłaszcza rodzin i komisji pana Macierewicza doprowadziła do wyciągnięcia absolutnie słusznych wniosków, które są kluczowe, które obciążają, pokazują, kto personalnie odpowiadał, w jakim zakresie za to, co się stało z polską delegacją narodową.
No, ale Radio Maryja Często słyszy zarzut, że między innymi szeroko informując o katastrofie smoleńskiej i o tym, jak przebiega śledztwo, jak wygląda wyjaśnienie tej katastrofy, słyszy zarzut, że miesza się do polityki, że uprawia politykę. Więc to jest tego typu próba jakiejś dyskusji, czy nawet odpowiedzi na argumenty, które są często podawane na antenie Radia Maryja.
Panie redaktorze, w pięknym kazaniu w dniu wczorajszym była wykładnia, co to jest polityka. Polityka to jest coś takiego, w którym powinien uczestniczyć każdy rozumny obywatel naszego kraju. Natomiast ci, którzy nie uczestniczą, to z grecka się nazywają, powinni nazywać idiotami. Takie jest określenie klasyczne. Więc mówiąc, działając, interesując się sprawami polskimi, musimy tkwić w polityce.
No tak, abyśmy nie byli idiotami.
No tak jest. To jest taki właśnie wniosek.
Dziękuję panu za rozmowę, za przyjście do studia. Dziękuję także państwu za uwagę. Polski Punkt Widzenia już jutro, jak zwykle o 21:40. Panie Andrzeju, dziękuję.
Dziękuję i ja serdecznie dziękuję.
Naszym gościem był pan Andrzej Melak, Stowarzyszenie Rodzin 2000, Katyń 2010. A teraz państwu życzę wszystkim dobrej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.